Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książki Złota Księga Bajek Robot Trains od wydawnictwa Harper Kids. Czyli jak głosi napis na okładce, opowieści ze świata pociągów. Złota Księga musi mieć złoty napis. Jest to przepiękna seria, którą uwielbiamy. Mało jest serii Harper Kids, a dawniej wydawnictwa Egmont, które nie lubimy. No, nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale Harper Kids ma książki, które można czytać, brać w ciemno i każda będzie świetna. Zwłaszcza gdy lubicie książki z bohaterami bajek, to jest naprawdę ogromny wybór. W samej serii Złota Księga Bajek jest bardzo dużo najróżniejszych książek. Ja Wam zresztą sporo pokazywałam, bo nasza kolekcja jest duża. Bajkowe, kolorowe ilustracje, bajeczne ilustracje. Mamy wrażenie, już mówiłam to milion razy w przypadku tych książek, jakbyśmy telewizyjną bajkę przenieśli na karty książki. Wszystko jest takie same. Jeżeli Wasze dzieciaki lubią Robot Trains, to odnajdą się w tych historiach doskonale i będą je przeżywać razem z bohaterami od pierwszej do ostatniej strony. Dużo jest tutaj przygód, dużo nasi bohaterowie przeżywają tych przygód. I książka jest podzielona na rozdziały. Każdy taki rozdział to jest właściwie nie rozdział, a osobna historia. Także mamy kilka takich historyjek w środku. Tutaj potęga Maxi, czyli Maxi, która jest najmłodsza w grupie i nie odkryła swojej wyjątkowej mocy. W tym rozdziale właśnie ją odkryje. Będzie pomagała Kajowi, który zabrał jej balonik, uciekał z tym balonikiem. No i coś tam się po drodze wydarzy takiego, że Kaj będzie potrzebował pomocy i Maxi ruszy mu na pomoc. Przepiękne ilustracje, no i bardzo przygodowe historie, bardzo pociągowe, zupełnie to samo, co znamy. Jeżeli Wasze dzieci znają bajkę, no to będą tutaj czytali równie fajne, bajkowe historie. I warto podsuwać dzieciakom, zwłaszcza jeżeli dzieci nie za bardzo garną się do czytania, czy nie za bardzo lubią czytać, warto im podsuwać książki z ich ulubionymi bajkowymi bohaterami. No bo wiadomo, jeżeli lubimy bajkę w telewizji, to równie chętnie o niej na pewno dzieciaki przeczytają. A więcej o Robot Trains na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam tam bardzo gorąco i polecam całą serię Złota Księga Bajek, bo jest przepiękna, bajeczna i warto ją znać, więc jeżeli nie znacie, koniecznie zajrzyjcie na stronę egmont.pl i zobaczcie, jakie jeszcze bajki w kolekcji się ukazały. Zresztą na naszym blogu pod hashtagiem Złota Księga Bajek też jest sporo książek. A ja już dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.